Salut wszystkim. Projekt sanki dwuosobowe dla dorosłych. A tak lichnie, licho to wygięte, ale problemem tu jest profil, bo on tu ma ściankę jedynkę. Także waga jest ważniejsza od wyglądu, ale będzie i tak podkuwane od spodu. Podziękowania dla Picka z kanału za wygięcie. Wysokość trzydzieści, ile tu mamy? Dwa. Długie, tak planuję na sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. No i robić. No i takie chwilowe ustawienie. Mniej więcej równo, żeby ten temat był. No i boczne teraz rureczki i spawamy. Saneczki na razie tak wyglądają. Coraz większy kształt. No dla mnie najważniejsze to podnóżki, bo wysoki jestem, a gdzie to na te nogi trzymać w górze? No tu wiadomo, trzeba zrobić opływ, żeby nikomu w głowę to nie dziabło. Tu górę kuleczką zabezpieczyć, żeby też z głową było wszystko ok. No i co? Z tyłu zaślepka z blachy takie uspawam. No i pod spód płaskownik, no bo to zaraz się wydrze, jak będzie jeżdżone i tyle z tego będzie. No i saneczki zrobione do malowania podwójnie. Tył zaspawany, tutaj opływ. Tutaj też, żeby nic się nikomu nic nie stało. Zmalować, założyć ekodeskę i na kulik.
Projekt sanki zakończony. Pomalowane, obite ekodeską, czytaj panel. Dziurki, żeby odelżyć, jakby miały te sanki latać, bo to każdy gram jest ważny. No, tu wiadomo, podkute płaskownikiem, nie wiem, czy to będzie widać. Nie, za czarno będzie. Masa, a, dziesięć kilo, może siedem, nie wiem, nie, nie ważyłem. Do wzięcia do pod pachę i wszystko się zgadza. Teraz tylko podpinać pod auto czy ciągnik i szaleć.